Radiowy Ekspres Studencki, czyli magazyn z życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W dzisiejszym wydaniu powiemy o wspomnieniu błogosławionej Karoliny Kózkówny,
Służbie liturgicznej naszych ministrantów,
o zbliżającym się Międzynarodowym Kongresie Katolicy a transhumanizm - szanse i zagrożenia,
rekrutacji na studia Biznes i zarządzanie oraz MBA,
o refleksji profesora Ryszarda Słomskiego nad zmarłym noblistą Jamesem D. Watsonem
przedstawieniu Korpo i tradycja autorstwa Jana Jakuba Należytego.
oraz Sylwestrze z wartościami.
Przy mikrofonie Maria Broniszewska.
I Wojciech Staszewski.
Zapraszamy.
Dziś wspominamy błogosławioną Karolinę Kózkównę, 16-letnią męczennicę z Zabawy, beatyfikowaną w 1987 roku przez Jana Pawła II.
Od dziecka wyróżniała się pobożnością. Codzienna modlitwa, różaniec, udział we mszy świętej, uczęszczała do szkoły w Radłowie, należała do apostolstwa modlitwy i żywego różańca. W parafii prowadziła katechezę dla młodszych dzieci i działała w Caritasie parafialnym.
18 listopada 1914 roku podczas I wojny światowej Karolina Kózkówna została zaatakowana przez rosyjskiego żołnierza. Odmówiła naruszenia czystości, wołając: Bóg na to nie pozwala. Zginęła od ciosów szablą.
Karolina jest patronką młodzieży i diecezji tarnowskiej. Jej postawa obrony wiary i godności stała się wzorem dla pokoleń. Coroczne uroczystości w Zabawie gromadzą tysiące pielgrzymów.
Nasza studentka zapytała rówieśników, czy wiedzą, jakiego ruchu jest patronką i czym jest dla nich czystość serca.
Błogosławiona Karolina Kózkówna jest patronką ruchu Czystość Serc. Jest to taki ruch, który szczególnie obejmuje czystość przedmałżeńską, ale i również bycie wolnym od jakichkolwiek uzależnień. Ja o tym ruchu słyszałam najpierw od mojego brata i mamy i się tym trochę zainteresowałam i obecnie od 22 roku również jestem członkiem.
Czystość serca moim zdaniem jest to życie zgodnie z własnym sumieniem. Wiadomo, że może ta czystość odnosić się do kwestii fizycznych, jednak to nie jest tylko właśnie kwestia fizyczna, ale tak samo duchowa, umysłowa, to jak kierujemy nasze myśli. No i ogólnie czystość to jest jeszcze coś więcej. Gdy na przykład żyjemy w grzechu jakimkolwiek, to tak samo zatruwamy tą swoją czystość i uciekamy od tego, jak powinniśmy żyć, od tej dobroci.
Radiowy Ekspres Studencki.
Liturgiczna służba ołtarza AKSiM tworzona jest przez studentów różnych kierunków, którzy łączą studia z posługą przy ołtarzu.
Wspólnota ministrantów daje poczucie jedności, wsparcia, Rozwój duchowy i radość z posługi.
Służba uczy systematyczności, odpowiedzialności i zbliża do Boga.
Zapytaliśmy ministrantów, co daje im służba liturgiczna i jak ją przeżywają.
Dla mnie służba przy ołtarzu jest czymś wyjątkowym. Bycie ministrantem też jest czymś ciekawym, co też mi pomaga w relacji z Panem Bogiem, też w takiej służbie, ponieważ też przy ołtarzu uczę się takiej służby, którą też przenoszę do codziennego życia, że służę też drugiemu człowiekowi, przyjaciółce, przyjacielowi, innym osobom, jak widzę jakąś potrzebę, że nie przejdę też tak zbytnio obojętnie, ale też pomogę. To takiej też dyscypliny uczy, że służba to też wymaga ode mnie takiego poświęcenia, abym był, służył i wykonał tą służbę jak najlepiej.
W murach naszej Akademii odbędzie się Międzynarodowy Kongres Katolicy a transhumanizm – Szanse i zagrożenia w dniach 28-29 listopada.
Tematem wydarzenia będą wyzwania i szanse związane z nowymi technologiami, sztuczną inteligencją i biotechnologią w kontekście etyki i religii.
W kongresie wezmą udział eksperci z całego świata, w tym m.in. USA, Chorwacji, Hiszpanii, Grecji, Indii i Chile, którzy poruszą kwestie antropologii, duchowości i etyki w dobie transhumanizmu.
Polscy prelegenci z AKSiM, UMK, KUL i UKSW przedstawią m.in. zagadnienia cyberbezpieczeństwa, biointerfejsów, technoeugeniki i ochrony genomu.
To wyjątkowa okazja do naukowej refleksji nad współczesnymi technologiami i ich wpływem na człowieka oraz jego relacje z Bogiem.
Radiowy Ekspres Studencki.
Trwa rekrutacja na studia, które realnie podnoszą kwalifikacje.
Biznes i zarządzanie to 3 semestry konkretów dla nauczycieli i dziennikarzy. Program daje aktualną wiedzę o finansach i gospodarce. Powstał także we współpracy z Narodowym Bankiem Polskim.
To propozycja dla osób, które chcą pewnie wejść w tematy ekonomiczne. Przydaje się w szkole, redakcji i wszędzie tam, gdzie liczy się zrozumienie mechanizmów rynku.
Drugi kierunek to MBA. Studia dla osób, które chcą zarządzać zespołem, podejmować odpowiedzialne decyzje i przygotować się do pracy w zarządach firm oraz instytucji publicznych.
Jeśli czujesz, że to dobry moment na krok w stronę nowych kompetencji, rekrutacja już trwa. To szansa, którą warto wykorzystać.
A więcej na ten temat opowiedziała nam pani doktor Dorota Żuchowska.
Przede wszystkim warto studiować kierunki z zakresu nauk ekonomicznych i z zakresu zarządzania, dlatego że one w zasadzie przydatne są w każdej pracy zawodowej. Jeżeli ktoś pracuje umysłowo, jeżeli ktoś pracuje w administracji, prowadzi własną firmę, ale też czasami pracuje fizycznie i kieruje jakąś grupą ludzi, te umiejętności, które zdobędzie na tych kierunkach, bardzo się przydadzą po prostu w codziennej pracy zawodowej, niezależnie od stanowiska. Oczywiście, jeżeli chodzi o MBA, są to studia przeznaczone dla osób na kierowniczych stanowiskach lub takich, które pretendują do zajmowania takich stanowisk i tutaj wyższy poziom tych studiów, jeżeli chodzi o wymagania, jeżeli chodzi o stopień złożoności zagadnień ekonomicznych i zagadnień z zakresu zarządzania, przywództwa, też zajęcia z naszym trenerem Bartem Tkaczykiem z ze spółki współpracującej z nami. Natomiast jeżeli chodzi o biznes i zarządzanie, to w zasadzie są studia dla każdego, kto interesuje się tymi tematami. Są dwie grupy docelowe odbiorców: dla nauczycieli, którzy chcieliby zdobyć uprawnienia do nauczania tego kierunku, ale też dla osób, które po prostu interesują się zagadnieniami ekonomicznymi, chciałyby zdobyć wiedzę na temat zarządzania, ekonomii, zrozumieć tą złożoną rzeczywistość polityki gospodarczej, nauczyć się, skąd czerpać wiedzę, źródła danych ekonomicznych i jak też interpretować to, co do nas dociera, jeżeli chodzi o te dane ekonomiczne. Zapraszamy też osoby, które interesują się dziennikarstwem ekonomicznym.
Profesor Ryszard Słomski z AKSiM wspomina zmarłego Jamesa D. Watsona, laureata Nagrody Nobla i współodkrywcę struktury DNA. Watson odszedł 8 listopada w wieku 97 lat.
Profesor Słomski podkreśla, że wiadomość o śmierci uczonego pojawiła się dokładnie wtedy, gdy na zajęciach omawiano budowę DNA i kulisy odkrycia podwójnej helisy.
Jak zaznacza profesor Słomski, wiele przewidywań Watsona dotyczących kierunku badań nad genomem okazało się trafnych, od rozwoju biotechnologii po nowe techniki modyfikacji genetycznych. Przypomina też, że Watson jako pierwszy otrzymał pełną sekwencję własnego genomu, co zapoczątkowało erę medycyny genomicznej.
Profesor Słomski podkreśla, że jego dorobek naukowy pozostaje fundamentem współczesnej genetyki.
Słuchacie RES.
16 listopada w Muzeum Pamięć i Tożsamość odbył się spektakl Korpo i Tradycja autorstwa Jana Jakuba Należytego.
Przedstawienie opowiadało historię młodego małżeństwa, Violetty, ambitnej przedsiębiorczej oraz Mietka, leśnika i miłośnika przyrody, którzy przenieśli się do stolicy i zmierzyli się z wyzwaniami życia w mieście i pracy.
Wątek lokalnej inicjatywy przygotowania spektaklu o Legionach Polskich i marszałku Piłsudskim przez ojców bohaterów i mieszkańców miasteczka włączył publiczność w śpiew pieśni legionowych.
Spektakl wystawił Teatr Polski Historie w reżyserii Jarosława Witaszczyka.
Na koniec studentka Agata Nastula spytała uczestników o wrażenia z wydarzenia.
Jest to kolejny spektakl, w którym uczestniczyliśmy. Z mężem przyjechaliśmy z okolic Płocka. Ten spektakl nawiązywał zarówno do relacji w rodzinie, jak również relacji w Polsce, patriotyzmu, więc wszystko to, co jest najważniejsze w życiu człowieka.
A czy to zostawił może jakąś refleksję?
Oczywiście. Skojarzenia są oczywiste, skojarzenia dotyczące tego, jak wygląda życie współczesnych rodzin, młodych ludzi, których pochłania praca, którzy zapominają o tym, co rzeczywiście jest w życiu najważniejsze. Mądry, fajny spektakl w takim duchu, który umiejętnie łączy i powagę, i rozrywkę.
Sylwester z wartościami, życie to coś więcej, odbędzie się w Akademii w dniach 29 grudnia 1 stycznia.
Podczas wydarzenia przewidziano warsztaty taneczne, muzyczne i psychologiczne, spotkania z gośćmi oraz czas na modlitwę i refleksję.
Warsztaty skierowane do młodzieży w wieku 14-19 lat.
To będzie wyjątkowy czas, w którym każdy znajdzie coś i dla ciała, i dla ducha. Na pewno warto wziąć w nim udział.
A teraz czas na rozmowę magazynową, którą poprowadzi dla Was Zofia Dura i Hubert Maksymilian Pióro.
Dzień dobry, witam w dzisiejszej rozmowie magazynowej przy mikrofonie Zofia Dura, a moim i Państwa gościem jest ksiądz Mateusz Pstrągowski, student dziennikarstwa w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, dzień dobry.
Niedawno, 13 listopada, w Kościele katolickim obchodziliśmy wspomnienie świętych Benedykta, Jana, Mateusza, Izaaka i Krystyna, czyli pierwszych męczenników Polski. Zginęli oni męczeńską śmiercią w 1003 roku. Kościół uznał ich śmierć za męczeńską, ponieważ żyli radykalną Ewangelią, ich misja miała charakter apostolski oraz oddali życie w służbie Kościoła. A już w XI wieku ich kult był żywy, a relikwie stały się ważnym symbolem młodego Kościoła w Polsce. Stąd moje dzisiejsze pytanie, w jaki sposób świadectwo pierwszych męczenników Polski może inspirować współczesnych chrześcijan?
Ta historia tych męczenników, ona jest bardzo ciekawa, bo gdy się przyjrzymy historii w ogóle ich życia, tego co mieli robić, jak funkcjonowali, gdy mieli chrystianizować te tereny słowiańskie, to tak naprawdę ich życie było bardzo zwykłe. Oni nie zrobili niczego takiego spektakularnego, czegoś, co może dzisiaj by było opisywane na pierwszych stronach gazet, ale właśnie prowadzili takie, można powiedzieć, pustelnicze życie poprzez modlitwę, poprzez posługę, poprzez pracę, poprzez gościnność. I myślę, że to jest właśnie piękne w ich życiu, że ta codzienność pokazuje nam, że my w taki sam sposób mamy dążyć do świętości. I oczywiście możemy wskazać pewnie takich męczenników również i polskich, jak chociażby błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, że w konkretnym momencie przychodzi taka chwila, że człowiek musi stanąć w obronie jakiejś wartości, musi się wypowiedzieć, musi wyjść przed szereg i wtedy jest to trochę inna rola, trochę jest człowiek na świeczniku, trochę wtedy zaczyna przechodzić do takiej ofensywy, ale kiedy mówimy o tych pięciu braciach polskich męczennikach, to trzeba powiedzieć, że przede wszystkim ich codzienność pokazuje nam, że oni są nam bardzo bliscy i my w taki sam sposób mamy do tej świętości dążyć.
Czyli tutaj taki klucz we wszystkim to jest ta prostota. <laughs> Powiedzieć.
Dokładnie. I właśnie to jest, proszę zauważyć, że cofamy się aż do wieku X, XI, czyli w odległe czasy, a mimo wszystko jak to dzisiaj jest aktualne, jak tego nam dzisiaj brakuje, tej prostoty, jak my lubimy ciągle przekombinować, ciągle szukać czegoś nowego, a potrzeba, myślę, wrócić właśnie do początku i zaczerpnąć z tych, którzy może są czasowo nam tak odlegli, ale życiowo czy treściowo tym, co chcą nam przekazać, są nam bardzo bliscy.
To na koniec rozmowy takie bardziej może filozoficzne pytanie. Czy współczesny chrześcijanin także może być wezwany do męczeństwa? A jeżeli tak, to co może ono dziś oznaczać?
Męczeństwo jest przede wszystkim łaską. Męczeństwa sobie sami nie możemy zaplanować, męczeństwa nie możemy sobie sami jakoś wykreować, powiedzieć dzisiaj, że ja na pewno mogę zostać męczennikiem. Przede wszystkim do męczeństwa i tak patrzę też na różnych męczenników, nie tylko dzisiejszych opisywanych w tej audycji, ale na różnych męczenników, że przede wszystkim do męczeństwa przygotowuje nas nasza codzienność i codzienne wybory. To, że ja codziennie wybieram modlitwę, to, że wybieram Pana Boga, to, że staram się walczyć z grzechem, że staram się powstawać też po grzechu, to myślę jest niesamowitym takim gruntem i przygotowaniem do tego, czy w tej owej godzinie, jeżeli ona nadejdzie w różnym wymiarze, różne imię może mieć, bo to może być właśnie utrata swojego życia poprzez tę utratę życia fizycznego, ale czy ja też będę potrafił stanąć w obronie wiary, czy nie uciec, kiedy właśnie będę wyśmiewany, to myślę, że do tego przygotowują nas te codzienne wybory i to też widzimy chociażby w życiu pięciu braci męczenników polskich. Ale męczeństwo to jest też łaska i widzimy u nich też taką ludzką stronę. Święty Bruno z Kwerfurtu, opisując historię tego męczeństwa, jak przyszła ta noc tego napadu, kiedy oni to życie oddawali, to wiadomo, w tych tekstach o świętych często one są, te teksty takie, nazwijmy to, bardzo pobożne, że czasami człowiek sobie myśli, no ja bym chyba tak nie potrafił, ale u tego ostatniego z tych braci męczenników widzimy, chodzi mi tutaj o Krystyna, widzimy to, że on po prostu zaczął uciekać, ale nie dał rady. No i przychodzi nawet taki moment, że człowiek zwyczajnie się boi, żebyśmy też nie zrobili z męczeństwa, czy nie próbowali w człowieka wtłoczyć takiego myślenia o sobie, że męczeństwo to znaczy, że ja każdego dnia jestem gotowy umierać, że ja kiedy przyjdzie taki moment, to ja jestem, nie wiem, czy będę gotowy, bo to jest łaska i o tę łaskę trzeba przede wszystkim prosić Pana Boga, aby w owej godzinie był dla mnie tą pomocą, żebym nie uciekł, tylko żebym potrafił ten krzyż przyjąć razem z Chrystusem, bo samemu nie damy rady. Krzyż bez Chrystusa nie ma sensu.
Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę magazynową. Moim i Państwa gościem był ksiądz Mateusz Pstrągowski.
Dziękuję, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
I tymi informacjami kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Kolejne niezmiennie w przyszłym tygodniu o stałej porze.
Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na portalach społecznościowych Instagramie, Facebooku i Xie.
Odwiedzajcie również naszą stronę internetową aksim.edu.pl.
A żegnają się z Wami Maria Broniszewska.
I Wojciech Staszewski.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.